Jarosław Jankowski. Generalnie jestem przede wszystkim kibicem Legii Warszawa z urodzenia. Pierwszy raz na meczu byłem w 88 rok, na meczu z Szombierkami Bytom było 1-1. Regularnie chodzę na mecze od roku 93 do dnia dzisiejszego. Zawodowo jestem prezesem Grupy Waryński, która jest jednym z głównych sponsorów sekcji koszykówki Legii Warszawa od 4 lat.
Wspomnienia z pierwszego meczu.
Wspomnienia z pierwszego meczu, ja zawsze mówię, że moim pierwszym meczem był ten z Szombierkami Bytom. Tam niewiele pamiętam, bo miałem lat 10 czy 11. Pamiętam, że siedziałem na dawnej trybunie otwartej, w sektorze obok Żylety, bo kiedyś Żyleta to był tylko jeden sektor. I pamiętam, że zawsze chciałem jeszcze wrócić na ten stadion. Udało mi się to dopiero jak miałem lat 16 i nie pamiętam, z kim to był mecz, ale pamiętam jedno takie wrażenie, że to był mecz w wieczorowej porze, że wchodziło się na starą trybunę otwartą, tak pod górę trochę po schodach, na szczyt tej trybuny i zobaczyłem te 4 reflektory, piękne boisko i to pamiętam z tego pierwszego meczu. Nie pamiętam, z kim graliśmy, jaki był wynik, no i wtedy się zakochałem w Legii i tak naprawdę jestem do dnia dzisiejszego. Jest to nie jest hobby, to nawet nie jest pasja, to jest część mojego życia i na zawsze już będzie.
Jak później rozwijała się miłość do Legii?
Znaczy ona rzeczywiście, tak jak każdy młody chłopak, no to był najpierw, to była gdzieś tam, można powiedzieć, zabawa z kolegami, później to się przeradzało w coś poważniejszego, później zaczęło mi to wypełniać życie, zaczęły się wyjazdy, zaczęło się coraz bardziej aktywny udział w życiu kibicowskim, na trybunach, poza nimi. Gdzieś to wszystko cały czas ewoluowało, także z moją, można powiedzieć, też karierą zawodową, zawsze ta Legia była obecna. Tak jak wspomniałem wcześniej, udało mi się to połączyć 4 lata temu, kiedy firma, której jestem prezesem, weszła w projekt odrodzenia potęgi, czyli doprowadzania z powrotem koszykarskiej Legii do Ekstraklasy. Wtedy to był poziom trzeciej ligi, jak myśmy się zaawansowali. No i w tym roku mamy na stolecie klubu taki cel, żeby zrealizować te zadanie. Rzeczywiście ja ewoluowałem po tym stadionie, po każdej trybunie. Pamiętam, że zaczynałem swoje mecze. Rzeczywiście pierwsze mecze były na trybunie otwartej, później ze względu na ceny biletów chodziłem przez długie lata z kolegami z liceum na łuk. Tutaj, gdzie do dziś pamiętam, bilety były po 5 zł i to był ten główny argument ekonomiczny. Później się przeniosłem na starą trybunę krytą. Na nowym stadionie na początku to była trybuna, którą mamy tutaj naprzeciwko siebie, czyli trybuna sektor 200-211.
Było parę meczów na Żylecie, no od jakiegoś czasu już to jest trybuna głównie biznesowa, gdzie także emocji na pewno nie brakuje.
Najważniejsze mecze, jakie przeżyłeś z Legią?
Myślę, że mecze w Lidze Mistrzów to było jednak to było coś wyjątkowego. Na pewno mecz z Panathinaikosem Ateny wygrany tutaj przez Legię i ta bramka Kucharskiego w doliczonym czasie gry. Ale jeśli mam mówić w ogóle o takim najważniejszym meczu chyba, który przeżyłem, to był mecz ze Spartakiem w Moskwie, na którym udało mi się pojechać, dotrzeć, bo też z tym były problemy i przeżyć ten wyjątkowy sukces na Łużnikach.
Obecną Legię najbardziej cenisz za?
Myślę, że obecną Legię cenię za to, że podąża w kierunku, w którym chciałbym, żeby ten klub był, żeby był przede wszystkim profesjonalny. Myślę, że dzisiaj największą wartością są nowi właściciele, zarząd tego klubu. Zawodnicy dzisiaj powoli podążają w tą stronę, kiedy naprawdę my wszyscy kibice chcielibyśmy, żeby oni byli w tym pełnym profesjonalizmie, żeby dawali z siebie wszystko, żeby nie było meczów takich jak te 3 lata temu czy 4 przegrany z Lechią Gdańsk, który przekreślał Mistrzostwo Polski. To był taki mecz, który był po prostu fatalny pod każdym względem, nacechowany brakiem ambicji, czegokolwiek. Myślę, że dzisiaj chciałbym, żeby zawodnicy doszlusowali do poziomu, który dzisiaj reprezentuje zarząd i właściciele tego klubu. I kibice przede wszystkim, bo dalej gdzieś uważam, że największą wartością i największą siłą tego klubu zawsze byli i będą kibice.
Piłkarz, który robi na mnie największe wrażenie.
Na dzień dzisiejszy myślę, że Jakub Rzeźniczak, za to, że jest tyle lat w Legii. Pamiętam jego pierwszy mecz, jak przyszedł z Widzewa, jak miał 18 lat, młody, chudy taki szczawik, można powiedzieć. Dzisiaj to jest chłopak, który po pierwsze tyle lat w Legii wytrzymał, gra teraz na bardzo dobrym poziomie. Jest to też chłopak, który angażuje się poza boiskiem w bardzo wiele inicjatyw, co jest bardzo cenne, bo nie wszyscy piłkarze tak są tak aktywni. On się angażuje i w projekty społeczne, i w projekty stricte legijne, także wspiera naszą sekcję koszykówki. Jest, można powiedzieć, wszędzie, jakby dzieli się sobą dzisiaj na potrzeby całego środowiska kibicowskiego, sportowego czy legijnego. I myślę, że zasłużenie jest dzisiaj kapitanem i no chciałbym, że jak wróci Ivica, żeby dalej, by mimo wszystko on był tym kapitanem. Myślę, że po tylu latach teraz przy podpisanym nowym kontrakcie zasługuje na to.
Moje marzenie związane z Legią.
No zdecydowanie Liga Mistrzów, tak? Przeżyć to jeszcze raz i zadomowić się w tej Lidze Mistrzów. To jest dzisiaj największe marzenie, tak żeby ten klub się rozwijał. I drugim marzeniem, które towarzyszy, to jest Legia koszykarska w Eurolidze równolegle do Ligi Mistrzów.
Jarek, przysłuchiwałem się Twoich wypowiedzi, a teraz chciałbym, żebyśmy razem, jak co tydzień zresztą z gośćmi, mierzę się w typowanie wyników piątej kolejki. Ja z Tobą mam nie najlepsze doświadczenie, jeśli chodzi o jakiekolwiek zakłady. Przegrałem całkiem niedawno, a teraz pałam żądzą rewanżu. Ja od razu przypomnę, że w poprzednim typowaniu miałem 3-1 z jednym z kibiców Legii. Taki był rezultat, wygrałem, także ostrzegam Cię, że dzisiaj może być różnie.
Okej.
Od piątkowego meczu zacznijmy. Korona Kielce, Cracovia. To jest właściwie pasmo samych niewiadomych jak dla mnie, ale Tobie pierwszemu oddaję głos.
Znaczy, powiem tak, ja obstawiam, że Cracovia wygra ten mecz. Czyli dwójka.
Tak, ale na czym opierasz swój optymizm? Cracovia przegrała przecież pierwsze spotkanie od momentu, kiedy przyszedł Jacek Zieliński. To było w zeszłym tygodniu, kiedy też wydawała się być pewniakiem w starciu z Piastem.
No tak, dlatego myślę, że to jest dobry moment na przełamanie, że Korona jest taką drużyną, której może coś się po prostu udać i myślę, że taka niespodzianka, myślę, że to będzie niespodzianka i w takich kategoriach nawet rozpatrywać, no podejmuje pewnego rodzaju ryzyko.
A, rozumiem. A to, że Korona jest trzecia, nie przemawia do ciebie w żaden sposób?
Nie, znaczy ja myślę, że Korona dzisiaj, no to jesteśmy na początku sezonu, że raczej Korona tego miejsca nie utrzyma na koniec sezonu czy za parę miesięcy.
No ja stawiam remis w tym meczu i to tylko dlatego, też nie Koronę, ale też nie Cracovię, bo sądzę, że to tak łatwe nie będzie.
Czyli też nie Koronę.
Zagłębie Lubin, Lech Poznań. Wydawało mi się, że w ostatnim mecz Lecha z Koroną to jest pewna jedynka, a teraz to ja już wiem, że nic nie wiem. Zwłaszcza po ostatnim meczu Zagłębia, które przegrało w Mielcu z Termaliką, a wcześniej wygrało przecież na wyjeździe z Jagiellonią.
Tak. Powiem tak, no, serce mi nie pozwala postawić na zwycięstwo Lecha, więc myślę, że tutaj będzie remis, tak? To nie będzie łatwy mecz dla Lecha. Dzisiaj wahania formy dzisiaj Lecha są dosyć duże i myślę, że tutaj remis, powiedziałbym remis ze wskazaniem nawet na Zagłębie, tak? Ale raczej remis.
A czyli rozumiem, że też nie wierzysz w to, że Beniaminek może ten mecz wygrać.
Znaczy myślę, że no na końcu też Lech trzeba powiedzieć, no to drużyna mimo wszystko sportowo mocna, tak? Zagłębie jest Beniaminkiem i myślę, że no, raczej nie powinno wygrać z Lechem, tak? Ale myślę, że na pewno postawi trudne, trudne warunki.
Ja stawiam remis w tym meczu. I to taki 0-0 ci powiem.
To tak jak ja.
Tak gdzieś się mniemam, nie wiem, zobaczymy jak nastąpi odrodzenie Robaka, który ma ciężkie wejście w drużynę z Poznania.
Bardzo.
Coś lata nad naszymi głowami. Sobota. Górnik Łęczna, a jeszcze nie, wcześniej w Mielcu mecz Termaliki z Górnikiem Zabrze. Mecz, w którym Górnik prawdopodobnie wystąpi bez trenera. Zwolniony trener, menedżer, bo ja nie wiem, kim był trener Warzycha.
Tak. Tak, to też <laughs> trudno powiedzieć, no ale chyba trenerem przede wszystkim. Bo...
No tak, ale to jest konsekwencja porażki w Pucharze Polski z Zagłębiem Sosnowiec.
Tak. Znaczy powiem tak, tutaj ja uważam, że chyba wygra Termalica, tak?
Że fajnie byłoby to, żeby Beniaminek, który jest takim klasycznym Beniaminkiem, bo jest rzeczywiście historycznie pierwszy raz w Ekstraklasie, wygrał ten mecz, tak? I myślę, że Górnik może się jeszcze nie poskładać po odejściu trenera.
Ale Górnik ma 0 punktów. Zwróć uwagę, oni rozpoczynali z -1, zremisowali pierwszy mecz z Wisłą. Ja też tam symptomów nie widzę. Pytanie tylko, ile sytuacji jest w stanie stworzyć sobie Termalica, bo to jest drużyna, która do minimum zawęża tę liczbę sytuacji, zamienia na...
Dokładnie, znaczy dokładnie też się nad tym zastanawiam, więc myślę, że to będzie takie wyszarpane 1-0 po rzucie karnym, bo tak bym to powiedział.
Dobra, też tak stawiam, wyobraź sobie. No to dalej, Górnik Łęczna, Śląsk Wrocław. Też zagwozdka.
No też zagwozdka, bo Górnik Łęczna nie jest w jakiejś dobrej formie.
No to ja cię wybawię, stawiam na Górnika i element ryzyka wprowadzę w to.
Tak, to ja postawię na remis jednak. Żebyśmy się też gdzieś różnili.
No tak, żebym mógł w końcu z tobą wygrać.
Lub też przegrać.
Tak jest. Piast Gliwice, Legia Warszawa, sobotnie spotkanie o 20:30.
Nie, no to typ jest oczywisty.
Pamiętaj, że Piast zdobył 9 punktów w 4 meczach, jest na drugim miejscu.
Wszystko pamiętam. Zawsze Legia i tylko Legia.
No też tutaj faworyt jest dla mnie 1, dwójka. Niedzielne spotkania, tak szybko poproszę Cię o wynik meczu Jagiellonia Białystok Ruch Chorzów.
No to kolejny trudny, <laughs> czasami trudne mecze są do typowania w tej kolejce, takie niewdzięczne, może nie trudne.
Słuchaj, gdyby było odwrotnie, byłoby jeszcze trudniej, podejrzewam.
Tak, bo często nie zawsze faworyci wygrywają. Nie wiem, no myślę, że tutaj też jesteśmy wokół remisu, gdzieś krążymy, tak? Może ze wskazaniem lekkim na gospodarzy, no ale jakby konsekwentnie remis, tak?
A dobra, to ja zagram ryzykancko, Ruch Chorzów. Wygrywa w Białymstoku. To nie musi być wcale dobry początek Jagiellonii. Ona co prawda wygrała w Zabrzu teraz, ale pamiętajmy też straty kadrowe, dwie, które trener gdzieś zamierza sobie powetować. Nie, nie.
No, tak, dwa wyrwane dosyć istotne zęby, można powiedzieć.
Tutaj no
Ale no, tak powiem, to dla mnie remis, tak?
Wisła Kraków, Lechia Gdańsk. I powiem Ci, że po tym, co widziałem tu przy Łazienkowskiej, tak, ja też jeden.
Ja jeden. <laughs> Ja też, znaczy...
Lechia ile punktów? 2 punkty uzbierała przez 4 mecze.
Tak, znaczy Lechia paradoksalnie gra gorzej niż w zeszłym sezonie. Wydawało się, że w tym sezonie będzie takim jednym z bardzo ważnych, istotnych, liczących się faworytów. Jednak na razie rozczarowuje, tak? A odwrotnie Wisła, tak? Wisła, która wydawało się, że raczej będzie z nią gorzej, jest, mam wrażenie, lepiej, tak? Jak na ten skład, który udało mi się zmontować, grają bardzo fajną piłkę, tak?
Całkiem solidna drużyna.
I to nie ze względu tylko także na remis z Legią, tylko na poprzednie mecze, które grali.
Czyli jedynka. No dobrze, i poniedziałkowe spotkanie Podbeskidzie Bielsko-Biała, Pogoń Szczecin. To ja Cię gdzieś naprowadzę, dwójka, bo sądzę, że Podbeskidzie się nie pozbiera.
Dwójka, znaczy...
To jest drużyna, która No nie wiem, w rozmaity sposób jest budowana, mam wrażenie, że brakuje tam trochę konsekwencji.
Tak, za dużo trochę powrotów do przeszłości, wracanie do schematów, które się kiedyś sprawdziły, a dzisiaj się nie muszą sprawdzać. Ale powiem tak, no, żeby było na przekór trochę, to ja powiem jedynka, tak? Myślę, że może daleka podróż zaważy, tak? <laughs> Więc obstawiam tutaj Podbeskidzie.
A ja gdzieś tym języczkiem uwagi może być trener Michniewicz, który przecież Podbeskidzie utrzymał kiedyś, jak pamiętamy, w lidze, ma doskonały sposób. Poza tym tej Pogoni w jakiś sposób też kibicuję, bo to jest młoda drużyna, nie waha się szkoleniowiec wprowadzać tam młodych piłkarzy.
Tak, to jest fajny zespół, ale to na pewno też na tym Podbeskidziu tak do końca łatwo się nie gra i myślę, że tutaj no to będzie jak kilka meczów, które żeśmy wspomnieli, to będą trudne mecze do gry i do typowania, ale no jeden powiedziałem konsekwentnie.
No to ja Pogoń 2 i już przykro mi bardzo, że przegrałeś ten pojedynek ze mną tych 8 spotkań.
To się okaże, ostatnio też tak mówiłeś i ja zostałem, że tak powiem, ze zwycięską nagrodą.
A ja na lodzie. Dziękujemy.